Ośrodek Rodzinnej Pieczy Zastępczej w Płocku ma nową siedzibę. To budynek przy ulicy Warszawskiej 5, który przez wiele lat należał do Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia. Samorząd Płocka skorzystał z prawa pierwokupu, a następnie gruntownie wyremontował i przebudował obiekt.
Już w najbliższym czasie osoby, które potrzebują tej pomocy, potrzebują tego wsparcia, będą mogły skorzystać praktycznie nowego obiektu, bo to, o czym wspomniałem, poza praktycznie szkieletem cały obiekt został wymieniony, został tak dostosowany, wnętrze, pomieszczenia zostały tak dostosowane, żeby odpowiadać funkcjom, które ma spełniać ośrodek.
W budynku znajduje się kilkanaście pomieszczeń przeznaczonych m.in. dla pracowników ośrodka, koordynatorów i psychologów, a także na szkolenia dla rodzin zastępczych. Dobudowana została klatka schodowa, a obiekt został dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Na nowo zagospodarowany jest także teren wokół domu.
Bardzo nam zależy jako ośrodkowi rodzinnej pieczy zastępczej, aby to było właśnie wyjątkowe miejsce. Wyjątkowe miejsce dla rodzin zastępczych, dla rodzinnych domów dziecka, ale przede wszystkim dla tych najmniejszych, dla dzieci, które zostały powierzone właśnie pieczy zastępczej. Chcielibyśmy bardzo, żeby wchodząc na teren tego ośrodka, czuli się bezpiecznie, żeby czuli z naszej strony olbrzymie wsparcie.
Ośrodek przeprowadza się na Warszawską z ulicy Kleeberga. Zwolnione tam pomieszczenia zostaną zaadaptowane na potrzeby istniejącego przy Kleeberga żłobka.
Rozbudowa przy ulicy Kleeberga za moment już ruszy, wykonawca został wybrany i właściwie w tym momencie, tuż po przeprowadzce, tam prace na Kleeberga ruszą, ażeby w perspektywie kolejnego roku przybyło tam 68 miejsc w żłobku dla najmłodszych płocczan.
Polish Hip-Hop Festival to wydarzenie, które wpisało się w kulturalny krajobraz Płocka i każdego roku przyciąga na nadwiślańską plażę tysiące fanów tego rodzaju muzyki. Edycja 2025 za nami, pełna emocji, różnorodności i dobrej zabawy. To były 3 dni koncertów, spotkań i pozytywnej energii.